Cześć! Z tego filmu dowiecie się, jak ukończyć całego easter egga w Cold War Zombie na mapie Die Maschine. Nie powinniście mieć z tym większych problemów, jest to jedna z najprostszych map w serii Call of Duty. Zaczynamy w lokacji podwórze i zostajemy tu mniej więcej do 6-7 rundy. Chcemy uzyskać odpowiednią ilość punktów do otwarcia barykad. Powinna to być pula około 10 tysięcy. Pamiętajmy o tym, aby nie kończyć fali, zostawiając jednego zombiaka. Po drodze możemy wydać punkty na tonik, który sprawi, że wzrośnie nasza prędkość biegania. Ułatwi nam to jeden z etapów easter egga. Jak widzicie, korzystam z shotguna Galeo, zadają nie tylko duże obrażenia, ale również unikniemy problemów z brakiem amunicji. Zanim przystąpimy do easter egga, musimy włączyć prąd w ośrodku badawczym i zbudować Pack-a-Punch.
Naziści stracili kontrolę nad eksperymentem w 45. Czy Sowieci naprawdę myśleli, że im się uda? Musimy przywrócić zasilanie.
Po uruchomieniu panelu w akceleratorze cząsteczek będziemy musieli aktywować dwa terminale, które znajdują się naprzeciwko siebie. Gdy energia zostanie przywrócona, pojawi się anomalia na środku pomieszczenia, która przeniesie nas do mrocznego eteru.
Chyba możemy śmiało stwierdzić, że właśnie to badała grupa Omega.
O kurwa mać. Wygląda zupełnie jak te, które...
Musimy teraz znaleźć tunel eteryczny, który pojawi się w losowym miejscu. Jest on zaznaczony na mapie gwiazdką. Po przejściu przez tunel znajdziemy brakującą część Pack-a-Puncha. Teraz zostało nam ją tylko zamontować i możemy zaczynać easter egga. Ponownie na minimapie pojawi się gwiazdka oznaczająca miejsce anomalii, które jest losowe.
Łączność odzyskana.
U mnie ukazała się w pomieszczeniu z Pack-a-Punchem.
Myśleliśmy, że was straciliśmy. Co się stało?
Po przejściu do mrocznego eteru naszym celem jest znalezienie trzech części eteroskopu.
Gdzie ich wzięło?
Elementy te pojawiają się zawsze w tych samych miejscach, jednak w różnej kolejności. Przy tunelu w pomieszczeniu z Pack-a-Punchem, na rozbitym samolocie oraz początkowej lokalizacji podwórze. Po zebraniu wszystkich części eteroskop składamy przy stole warsztatowym w pomieszczeniu z Pack-a-Punchem.
Grupa uderzeniowa.
Nie kończcie jeszcze fali z psami, zostawcie jednego lub dwa, bo trzeba zestrzelić psa przy butli wiszącej na ścianie w laboratorium uzbrojenia. Gdy to zrobimy, butla naładuje się oparami pozostałymi z psa.
To wasz szczęśliwy dzień. Mamy nowe rozkazy od dyrektora.
Jeżeli chcemy dostać darmowy tonik i losową broń, możemy wykonać łatwego pobocznego easter egga.
Musimy zamknąć wyrwę międzywymiarowe by zapobiec im rozprzestrzenianiu się.
Wystarczy strzelić 5 świecących
Jakieś sugestie?
Powinniśmy wyłączyć cyklon.
kul w pomieszczeniu z akceleratorem cząsteczek i zostaniemy przeniesieni na dyskotekę z zombiakami.
Zerwanie połączenia między wymiarami jest naszą najlepszą szansą na powstrzymanie rozprzestrzeniania się.
Ze skrzyni, którą niosą zombie, możemy dostać Rayguna lub nawet Wonder Weapon, która akurat szczęśliwie nam wypadła.
Cudowna broń. Komu no?
Kolejnym krokiem jest załączenie anomalii w ambulatorium. Po przeniesieniu do mrocznego eteru przy komputerze znajdziemy dziennik, który musimy wręczyć trzem spektralnym postaciom. Pamiętajcie, żeby oprócz aktywacji anomalii każdej z postaci wręczyć dziennik. Pierwszy duch znajduje się w tej samej lokalizacji.
Wykryto anomalię. Przetwarzanie.
Ulrich Vogel, dyrektor projektu Stacja Końcowa, 19 marca 1900.
Drugiego znajdziemy w pomieszczeniu sterownia,
Wykryto anomalię. Przetwarzanie.
Vogel.
a trzeci przy stole warsztatowym w pomieszczeniu z Pack-a-Punchem.
Wykryto anomalię. Przetwarzanie.
Gdy wręczymy dziennik wszystkim trzem postaciom, musimy poczekać na koniec anomalii i jeszcze raz udać się do pomieszczenia z komputerem, gdzie teraz możemy wpisać hasło, co spowoduje aktywację kapsuły pod sufitem. W tym momencie możemy się zająć zdobyciem Wonder Weapon. Zaczynamy od zwabienia Megatona do lokacji Staw, gdzie znajduje się drzewo porośnięte grzybem.
Co do kurwy kapie z tego drzewa?
Musimy ustawić się tak, aby Megaton oddał w niego strzał.
Wygląda, jakby mógł odmrozić jajca posokowcowi.
Gdy w niego trafi, grzyb zaświeci się na fioletowo. Teraz możemy ubić Megatona, powodując jego rozszczepienie na dwie części, po których zabiciu wypadnie karta.
Grupo uderzeniowa, dobra robota, ale nie możecie zostawić roboty wykonanej w połowie.
Zanosimy ją do laboratorium uzbrojenia i umieszczamy w czytniku znajdującej się tam szafki z bronią. Otrzymamy w ten sposób zdalne sterowanie D i E.
Skanowanie w poszukiwaniu maszyny dekompresji.
Teraz udajemy się do lokalizacji podwórze i otwieramy różowe drzwi z królikiem prowadzące do salonu z maszyną D i E.
Wykryto sygnał D I E.
Aktualnie naszym celem jest uruchomienie urządzenia i naładowanie go przez zwabienie zombie pod jego drzwi.
Utracono sygnał D E. Wykryto sygnał D I E.
Maszyna potrzebuje wchłonąć około 15-20 zombie do pełnego naładowania.
Rozpoczynam zdalną aktywację.
Jeżeli nie uda nam się tego zrobić za jednym razem, maszyna potrzebuje około 20 sekund, aby się schłodzić przed ponownym uruchomieniem.
Maksymalny stan amunicji.
Po ponownej interakcji zostaną wyważone drzwi, dając nam dostęp do Wonder Weapon. Mając już broń, zabieramy się za zdobycie elementów potrzebnych do odblokowania czterech rodzajów amunicji do naszej broni. Zaczynamy od zestrzelenia skrzynki w apartamencie, z której wypadnie pusta flaszka.
Podstawiamy ją pod drzewo ze świecącym grzybem, by napełniła się czynnikiem kriogenicznym. Kolejnym krokiem jest przyciągnięcie kanistra za pomocą Wonder Weapon. W późniejszym etapie zbierzemy jeszcze bezpiecznik, lecz najpierw odblokujemy pierwszy rodzaj amunicji. W tym celu udajemy się do anomalii znajdującej się pod schodami w pomieszczeniu z Pack-a-Punchem. Po przejściu do mrocznego eteru naszym zadaniem jest załadowanie skrzyni energią z trzech kryształów. Możemy to zrobić podczas trwania jednego pobytu w anomalii. Pomoże nam tonik pobudzacz. Jeżeli jednak nie zdążymy, musimy przejść do kolejnej fali, gdzie po pewnym czasie odnowi się anomalia pod schodami. Pierwszy kryształ znajduje się po wyjściu z tunelu do lokalizacji rozbity samolot. Musimy wessać energię z kryształu i tak naładowaną bronią strzelić w skrzynię znajdującą się na dolnym poziomie akceleratora cząsteczek. Z pozostałymi postępujemy w ten sam sposób. Drugi kryształ znajduje się w sypialni pod sufitem. Żeby skrócić drogę do skrzyni, możemy wykorzystać tunel nieopodal. Ostatni kryształ mieści się w lokalizacji staw na skałach. Kiedy trzy światełka na skrzyni będą zapalone, możemy wyciągnąć amunicję z błyskawicą. Najtrudniejszy element mamy już odblokowany. Udajemy się z nim do ambulatorium i strzelamy w ramię kapsuły wiszącej pod sufitem. Teraz możemy już podnieść napełnioną flaszkę spod drzewa i wchodzimy do anomalii obok. W mrocznym eterze zobaczymy lewitujący kadłub samolotu, który podnosząc się odsłoni nam skrzynkę. Po strzeleniu w nią będziemy mogli zebrać znajdujący się w niej bezpiecznik. Następnie udajemy się na dolny poziom laboratorium uzbrojenia, gdzie naprzeciwko automatu z tonikiem znajduje się przecinak plazmowy, w którym umieszczamy bezpiecznik. Spowoduje to przecięcie skrzynki i opuszczenie mrocznego eteru. W tym samym pomieszczeniu umieszczamy kanister pod butlą, w którym zgromadziliśmy oparę z psa.
Pojemnik zebrał gazową pozostałość.
Teraz przy rozbitym samolocie możemy otworzyć skrzynię, umieszczając na niej pojemnik z gazem i uderzając go.
Nowa 5. Jeśli przypomina nowe 6.
Zebranej amunicji Nowa 5 używamy na kolejnym ramieniu kapsuły. Będąc w laboratorium wylewamy płyn kriogeniczny na znajdującą się tam skrzynię z bronią, aby uzyskać krioemiter i strzelamy w kolejne ramię.
Krioemiter, co?
Nie wiem dużo o tej broni, ale wiem, co znaczą te słowa. Czas zamrozić tych sukinsynów.
Teraz zabieramy się za otwarcie ostatniej skrzynki, którą odblokowaliśmy poprzez włożenie bezpiecznika. Znajduje się ona na ciężarówce w lokalizacji Staw. Zebraną termofazą aktywujemy ostatnie ramię kapsuły, co spowoduje pojawienie się anomalii tuż za rogiem.
Rozpoczynam aktywację. Wykryto anomalii.
Ujawniamy spektralne odbicie, rozpoczynając kolejną sekwencję z duchami, po zakończeniu której opuścimy mroczny eter. W tym samym miejscu będziemy mogli podnieść klucz. Udajemy się z nim na podwórze, aby użyć go trzykrotnie na czołgu. Spowoduje to otwarcie włazu i pojawienie się w nim zombie. Po zabiciu go musimy rzucić Semtexem we właz, co spowoduje wystrzał czołgu. Semtex może wypaść po zabiciu zombie lub zostać stworzony przy stole rzemieślniczym. Przy kadłubie rozbitego samolotu znajdziemy wystrzelony przez czołg czynnik odkażający. Podniesienie go aktywuje falę psów. Grając w kooperacji, drugi gracz powinien zająć się oczyszczaniem drogi. Jeżeli gramy solo, nie oglądając się za siebie, biegniemy do ambulatorium, gdzie umieszczamy kulę w komorze izolacyjnej. Komputer poinformuje nas teraz, że potrzebny jest obiekt. Naszym celem będzie zwabienie pod kapsułę dwóch części Megatona, które zostaną przez nią zassane. Następnie wszyscy gracze muszą znaleźć się w pomieszczeniu z komputerem, po aktywacji którego zostaniemy na chwilę zamknięci w pomieszczeniu.
Na tym komputerze muszą się znajdować informacje, które pozwolą zniszczyć to miejsce.
Po zakończeniu cutscenki otworzą się drzwi i pojawi się duża fala wrogów, dlatego jak najszybciej musimy wydostać się stamtąd. Zakończyliśmy tym samym ostatni etap przed końcową walką. Teraz jest czas na kupienie dodatkowego wyposażenia. Zdecydowanie polecam zaopatrzyć się przy stole rzemieślniczym w autoreanimację i dwie małpy z talerzami. Jeżeli będziemy już gotowi, podchodzimy do anomalii, która pojawiła się w salonie. Po wejściu do mrocznego eteru, w pomieszczeniu obok ujawnimy ostatnie spektralne odbicie.
Wykryto anomalię. Przetwarzanie.
Się zobaczymy.
Po wysłuchaniu ducha upuści on zdjęcie, po podniesieniu którego nie ma już odwrotu. Kiedy to zrobimy, zostaniemy przeniesieni do zamkniętej lokacji z Pack-a-Punchem. Orłow podejmie się tam wyłączenia maszyny, a naszym celem będzie go ochrania. Podczas dezaktywacji podejdzie on do trzech różnych miejsc. Im skuteczniej go ochraniamy, tym szybciej zakończy się cała sekwencja. Aby ułatwić sobie zadanie, w Wonder Weapon powinniśmy mieć załadowaną amunicję z błyskawicą, ponieważ jest to najmocniejsza broń w całej grze. Zabijając megatonów, wypada z nich amunicja, więc nie musimy się nią martwić. Po ukończeniu naprawy przez Orłowa Drzwi w pomieszczeniu otworzą się. Od tego momentu mamy 90 sekund, żeby dotrzeć do helikoptera, który wyląduje na stawie. Drogę utrudniają nam powstałe słupy energii, które powalą nas po wejściu w nie. Więc nie panikujmy, bo czasu jest wystarczająco. Najbezpieczniejszą drogą jest wyjście przez laboratorium uzbrojenia, gdzie musimy spaść na drugi poziom i wejść do góry po schodach. Aby przejście i osiągnięcie zostało zaliczone wszystkim graczom, wystarczy, że jedna osoba dobiegnie do helikoptera. Mamy nadzieję, że materiał był dla Was pomocny. Dzięki za wytrwanie do końca. Jeżeli się Wam podobało, dajcie łapkę w górę i zostawcie subskrypcję, jeżeli chcecie być informowani o naszych materiałach. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.
Buena.
Requiem, punkt Alfa właśnie wyparował. Ośrodek został zniszczony.
Dobra robota, grupo uderzeniowa. Zamknęliśmy wyrwę, ale mam przeczucie, że Omega dopiero się rozkręca.